Nie wiesz, jakie to słowo? No to spróbuj. A i proszę, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Poproszę odpowiedź.
Porzeczka.
Tak jest, słychać brawa, to znaczy, że się zgadza. 200 zł dla pani. Słuchajcie, super nam idzie. Dobrze, następna zagadka. Co my tutaj mamy? 300 zł do wygrania. Oj, widzę, że coś tutaj... Zaraz, zaraz. To ile w końcu tych liter? No, <laughs> panowie, i co się dzieje? No to jakieś raz wzorki, raz literki. No, chyba coś poszło nie tak. No, dobrze, jestem cicho. I co? No nie, no ja czekam. No, to będzie ta zagadka, czy nie? No, żebym mogła rozdać 300 złotych, to muszę mieć za co. Halo, reżyserka, co wy tam wyrabiacie? Aha, czyli widzę, że się już chyba na dobre zepsuło. No co jest? No zmieńcie to, poproszę o te literki, no tu nic nie widać. No co, to wszystko się zepsuło całkiem? No to może... Jak nie jest nic zepsute? Nie no Maciek, co ty wygadujesz? To jakieś linie, kreski, jak nic zepsute? To co to w takim razie jest? No dobra, a jakie jest pytanie w takim razie do tej zagadki? No to jak? Teraz zrobiłeś zagadkę, czy wyciągnąłeś jakąś nową zagadkę i nie masz gotowego pytania? No dobrze, ja wiem, że coś ci się tam zepsuło w systemie, ale... No ale powiedz nam, o co chodzi. To ma być zagadka? Ale co, że tak ma to wyglądać? No ale co to jest? No co to za linie? No dobrze, no widzę tę linię. Jakie jest polecenie do tej zagadki? Jeszcze raz pytam.
Odczytaj ukryte hauso. Panowie, proszę się skupić w reżyserce i powiedzieć mi, o co chodzi z tą zagadką. Ja tu widzę linię. Coś tu się jeszcze pojawi, czy nie wiem, coś wam się zepsuło, czegoś nie wgraliście? No halo, ja chcę wiedzieć, o co chodzi. No ja widzę linię. No jeżeli mam poprosić widzów o rozwiązanie zagadki i rozdać im pieniądze, no to muszę wiedzieć za co, nie? 300 zł, reżyserka, no. Ale powiedzcie, o co chodzi, no bo ja nie będę tak stała i tutaj i co? Nie wiem, co powiedzieć widzom, to już trzeba było... No ja wiem, że coś się zepsuło, ale to nie wiem, no to wytłumaczcie mi, o co chodzi. Jakie hasło? No jakie hasło? Linie, widzę linię. Musieliście pomylić zagadki albo polecenia. No tak, ale coś ci się zepsuło i próbujesz mi teraz powiedzieć, że to, co jest na ekranie, jakiś zepsuty obrazek, to ma być zagadka, tak? No żeby odczytać hasło, to chyba trzeba mieć litery, tak? A nie tutaj jakieś kreski, jakieś, no nie wiem, jakieś... Ale jak to mam nie dyskutować? No jak mam nie dyskutować, jak ja nie wiem, o co chodzi? No jak mogę przedstawić widzom zagadkę, w której nie wiem, o co chodzi? Reżyserka, no. No nie wiem, to jest bez sensu. To może, no może przyjdziesz tutaj za mnie, Maciek, wytłumaczysz widzom, o co chodzi w takim razie, co? Jeżeli ja mam nie dyskutować, no to... No ja wiem, żebyś nie grał tej zagadki, jakby się system nie zepsuł, ale to nie jest usprawiedliwienie. No, pojawia się coś, czego ja wcześniej nie widziałam i nagle co? No to takie życie, no jak takie życie? No dobrze, ja rozumiem, że coś nowego. No nie no, ale ja chcę wiedzieć, o co chodzi. No to nie chodzi o to, że te same zagadki, ale przynajmniej chcę wiedzieć, o co w niej chodzi. A jak tutaj wrzucasz na ekran coś, czego ja wcześniej nie widziałam, nie miałam okazji z tobą skonsultować, no to jak? Halo? No teraz postanowi się do mnie nie odzywać. Nie no, świetnie, naprawdę. Muszę tutaj świecić oczami za coś, co nie wiem, czy jest zagadką, czy coś im się zepsuło, czy nie wiem, może nie wiem, może próbują grać na zwłokę na przykład. Reżyserka, no ja chcę wiedzieć, o co chodzi, bo to mi się naprawdę przestaje podobać. Mam do rozdania pieniądze, a nie wiem za co. Naprawicie to, zmienicie, czy co? No jak nie? Ale jak ma ta zagadka tak wyglądać? Jakie hasło do odczytania? Przecież tu nie ma liter. No jak nic nie rozumiem? No kreski, widzicie kreski? No właśnie, ja też widzę tutaj jakieś połamane kreski. No i to wszystko. Jakie...
Nie, nie, odczytaj hasło. Nie, to tak nie może być. Ja muszę porozmawiać po programie. Albo nie, nie, Maciek, ja cię jednak poproszę tutaj, żebyś przyszedł tutaj i wytłumaczył widzom, o co chodzi. Jak to nie twoje zadanie? No dobrze, to by było moje zadanie, gdybym wiedziała, o co chodzi. No dobrze, no to co? No ja nie wiem, o co chodzi. No to co z tego, że wiesz, jak nic z tym nie robisz? Jakie odczytaj hasło? Co to jest za zagadka? No nie masz tam pod ręką czegoś innego, no nie możesz proponować zagadek. Ja nie chcę, żeby potem ludzie kojarzyli mnie z takimi cudami, z jakimiś zagadkami typu, nie wiem, odczytaj ukryte hasło, jak nie ma liter. Nie, tak nie może być, nie. Nie, wiesz co, nie chcesz tutaj przyjść? Dajcie to tło. Dajcie to tło, ja chcę porozmawiać z reżyserem. Nie, nie, tylko poproszę tutaj o tło. Dobrze, nie to nie, proszę bardzo, idę. To tak nie będzie. Co nie? To tak nie będzie. Co to za zagadki w ogóle? Co to ma znaczyć? Miałeś... No nie, no jestem, no. Co mi powiedział? No co mi powiedział? Powiedział, że trzeba rozwiązać zagadkę, że rzeczywiście tu jest jakieś ukryte hasło. Że to nie są same linie. Że rzekomo tutaj jakoś sprytnie to hasło ukrył. Słuchajcie, jeżeli dziwicie się tak samo jak ja, nic nie mogę na to poradzić. Ja mówiłam, że nie chcę tej zagadki prezentować, rozmawiałam. Słuchajcie, ja was bardzo przepraszam za tę całą sytuację, że musieliście być świadkami tej całej awantury, ale no, nie jestem przyzwyczajona do prezentowania czegoś, czego wcześniej nie widziałam. Widzę jakiś problem, potem pojawia się zagadka bez polecenia. Zagadka wygląda jak coś, co się zepsuło. Pojawia się polecenie, odczytaj jakieś hasło, gdzie jak nie ma liter, to jak odczytać hasło? Słuchajcie, spore zamieszanie i w takiej sytuacji, szczerze mówiąc, nie jestem stawiana codziennie, więc wolałam sprawę załatwić od razu. No 1000 złotych. No i co z tego, że 1000 złotych to nie załatwia sprawy, Maciek. No pokaż nam litery albo daj jakąś normalną zagadkę. 1000 złotych. No i myślisz, że 1000 złotych wszystko załatwi? Ja myślę, że będą skargi na tę zagadkę, no bo no jak, no nie można grać zagadki, w której nie wiadomo, o co chodzi. Tak? Dobrze. Dobrze, w porządku, jeżeli chcesz się potem tłumaczyć szefowi, proszę bardzo, proszę bardzo. Ja też na pewno powiem, co o tym myślę. 1000 złotych.
No dobrze, a gdzie są litery? No żeby ułożyć hasło, to muszą być litery, tak? Coś wam się zepsuło, a teraz próbujesz wmówić widzom, że to jest zagadka nowa, że której nie graliśmy i że wiadomo, o co chodzi, jest polecenie, tak? No jest polecenie, odczytaj hasło. Z zagadki, w której nie ma liter. Powiem szczerze, to publicznie mówię, jeżeli ktoś mnie słucha, mówię publicznie, ja się pod tą zagadką nie podpisuję i pod dzisiejszym programem w takiej formie też się nie podpisuję. No, było sporo zagadek, zagadki literowe, zagadki na skojarzenie. A że teraz wam się coś zepsuło, no to ja już za to odpowiedzialności nie biorę. To nie moja wina. No 1000 złotych, fajnie, nie no, fajnie, naprawdę. I co z tego? Jak można odczytać hasło?
Ja cię prosiłem, żebyś przestała narzekać.
No ale nie mogę przestać narzekać, jak nie wiem, o co chodzi. To zmień zagadkę. Dobrze, chcesz? Proszę bardzo, porozmawiamy po programie. No ja nie wiem. Nie wiem, co mam powiedzieć o tej zagadce. No tutaj na pewno nie możecie liczyć na to, że wam podpowiem, bo ja nawet nie wiem, o co chodzi, po prostu. Reżyser tak mnie tutaj urządził, że tak powiem delikatnie. Jemu łatwo opowiedzieć, czy coś zrobić, bo oczywiście jego tutaj nie widać. Jak go zaprosiłam tutaj do studia, no to już rozmowa była inna, to już się nie pokaże. Za pomysły reżysera to ja potem muszę świecić oczami. Przecież ktoś, kto teraz ogląda program, czy widzi tę zagadkę, pomyśli sobie, no nie, no dziewczyna zwariowała, o co tutaj chodzi? No właśnie, a to nie dziewczyna zwariowała, tylko reżyser. No ale to ja muszę tu za niego świecić oczami. Ja naprawdę mam nadzieję, że przyjmie zaproszenie do studia i się tutaj pojawi, bo ja nie wiem ani jak wam doradzić, jak rozwiązywać tę zagadkę, ani tym bardziej nie potrafię podpowiedzieć. No co, no widzimy obrazek, na którym są kreski, a polecenie brzmi: odczytaj ukryte hasło. No i reżyser myśli, że jak zaproponował 1000 złotych, no to wszystko jest w porządku i już to... Nie no, fajnie, duże pieniądze, tylko że kwota nie zasłoni faktu, że pojawiło się coś dziwnego na ekranie. Nie, naprawdę, w takiej sytuacji to ja bym się po prostu z reżyserem zamieniła na miejsce.
No, może on, skoro twierdzi, że to nie jest zepsuta zagadka, to lepiej by wam wytłumaczył, o co chodzi. No bo ja co mogę? No, widzę to samo, co wy. Widzę też polecenie odczytaj ukryte hasło. No i na tym się kończy moje doświadczenie w tej dziedzinie. No tak to mnie jeszcze nie urządził. I jeszcze się do mnie nie odzywa. No nie, no fajnie, fajnie, naprawdę. Ja nie chcę tej zagadki. Ja wiem, że tam jesteście, reżyserka. Co prawda nie odzywacie się do mnie, ale wiem, że tam jesteście. Ja nie chcę tej zagadki. No chyba też mam prawo decydować, tak? To ja tutaj za wasze zagadki odpowiadam przed widzami. Co ja mam teraz powiedzieć? Wybaczcie, że reżyser tutaj coś namodził. No może masz tam coś takiego, z czym mieliśmy do czynienia. No to możesz teraz zamienić. No jak nie masz innych? No dobrze, widziałam, że się zepsuło, ale to nie moja wina. No to może poproś realizatora, może spróbuję coś naprawić w tym czasie. Nie da się, nie da się. No to... Aha, no musiałby zresetować komputer, system, no i nie byłoby programu. No nie, no to super, to dziękuję za informację. Nie, jak w ogóle nie można już grać literek dzisiaj? Aha, no to świetnie.